Szanowni Państwo, chciałem tutaj się podzielić moim, nazwijmy to, doświadczeniem, jeśli chodzi o rozruch takiej tokarki. Tokarka ma 7,5 kW silnik i podłączona jest do bezpiecznika w tym momencie 25 A, ale charakterystyka C. Ten bezpiecznik jest założony w skrzynce przed domem. No i tokarka sobie nie dawała rady z tym, wybijała. Nie za każdym razem, ale bardzo często wybijała. Szczególnie jeżeli jeszcze dodatkowo była któraś faza dodatkowo dociążona, czyli na przykład działał boiler, jakiś piecyk, piekarnik czy coś w ten deseń. Inne źródło, które dodatkowo prąd czerpało. Zrobiłem pewnego rodzaju soft start. Soft start, chyba tak to można nazwać. Bazuje na styczniku. To jest stycznik 25 amperowy. Czasówce, czyli takim styczniku, czy też włączniku czasowym, który załącza wyjście po ustalonym czasie. Czyli pojawia się wejście na tym, na tej cewce, nazwijmy to. Na cewce pojawia się sygnał i po ustalonym czasie styki zostają zwarte. Styki zasilają tenże stycznik. Natomiast w szereg tego silnika 7,5 kW, połączone są trzy grzałki. To są grzałki od przepływowych ogrzewaczy wody. Cały czas jest tutaj podłączony wentylator. Grzałki w tym momencie są 3 i chyba 3,5 albo troszeczkę więcej, na pewno nie 4 kW. Kupiłem na Allegro 14 zł sztuka. I każda faza idzie sobie przez grzałkę, wraca i tutaj wraca z drugiej strony przekaźnika. I polega to na tym, że w momencie włączenia tokarki przez pierwsze 0,3 sekundy pojawia się, prąd jest dzielony, czyli odkłada się pewne napięcie na tej grzałce, silnik się delikatnie jakby zaczyna rozbujać, a po tym czasie, czyli po tych 0,3 sekundach, kołatnie stycznik i zewrze, czyli ominie w całości te grzałki. No i teraz jak to działa? Tu mamy tokareczkę i włączamy ją.
Jest opóźnienie, może nie jest dokładnie 0,3 sekundy, ale jest. Nawet to wrzeciono nie jest w stanie się tak naprawdę rozpędzić. Tutaj jest silnik i wiatrak tego silnika. Jak włączam, to on dopiero jakby zaczyna tylko ruszać. Natomiast z tych prób, no, dosyć długich, nie zauważyłem, aby ta maszyna wywaliła automat. Co ciekawe jest nawet to, że nawet, no, ponieważ moja tokarka ma uszkodzone sprzęgło, czyli ten hamulec, a więc mogę zmienić kierunek obrotów bez wyhamowywania. Z tym sobie i jak widać, z tym sobie również ten układ jakoś radzi. Jak on jest tutaj wpięty? Tutaj są dwa styczniki. Jeden stycznik jest do jednych obrotów, drugi do drugich, lewe, prawe. Wyjścia tych styczników, tutaj są te fazy przeplecione na wejściu, a na wyjściu są jakby zrównoleglone. I stąd idzie sobie przewód do wejścia tego soft startu. Potem wraca i dochodzi na taką listwę, z której bezpośrednio idzie na silnik. No to tyle w zasadzie. Żadna filozofia, jak widać, działa. Ciekaw jestem, jak będzie to funkcjonowało, gdy w zimie naprawdę, naprawdę jeszcze dociąży się na przykład jakimiś piecykami. W tym momencie, w momencie, gdy działa czajnik taki 2-kilowatowy i obciąża jedną fazę, drugi, nie wiem czy tą samą, czy inną fazę obciąża boiler, tam chyba gdzieś koło podobnej mocy, układ dalej działa i tokarka nie wywala z silnika. Dziękuję.